Przy okazji wystawy Podziały światła witraże uczniowie najpierw podziwiają, a później tworzą własne kompozycje. Jak mówią nauczyciele, te wyjścia są dla nich naprawdę ważne.
Jeden uczeń ma w tej chwili nogę złamaną i już wczoraj miałam telefon, <laughs> że bardzo żałuję, że nie będzie mógł z nami dzisiaj być. Także bardzo przeżywają, chętnie przychodzą.
Ja narysowałem wyspę z drzewem, jeziorem i farmą.
Marzy Ci się jakiś pobyt na wyspie?
No, trochę.
A powiedz, jak Ci się podoba wystawa?
Bardzo fajna.
Bardzo fajna. A co Ci się najbardziej spodobało?
Witraże z ołowiu.
A jak Wam się podoba wystawa?
Fajna jest. Bardzo ładna i można się wiele nauczyć.
Czego można się nauczyć?
Jak malować na przykład.
A ciężko jest namalować taki witraż? Zrobić takie coś, zrobić witraż, namalować taki batik?
Tak trochę.
Mhm.
No to na pewno dużo czasu zajmuje. No i jest czasochłonne.
Dzięki takiemu połączeniu dzieciaki rozwijają nie tylko swoje zdolności plastyczne.
Młodzież się rozwija, rozwija swoje umiejętności, zdolności, również tą wiedzę taką, którą teoretycznie zdobywają w szkole. Tutaj mogą zobaczyć bardziej, że tak powiem, w praktyce, ale również i właśnie tak jak w czasie warsztatów, to mogą coś wykonać.
Wystawa Magdaleny Olgi Koniecznej prezentuje witraże, batiki i mozaiki. Artystka z wielką pasją podchodzi do swojego zawodu, a swoje prace traktuje jak przygodę. Wystawę w Muzeum Miedzi możemy podziwiać od stycznia.
Wystawa Magdaleny Koniecznej, witrażystki z Bolesławca, cieszyła się dużym zainteresowaniem. Wystawa jest nieduża, ale taka, powiedziałabym, bardzo smaczna. No, nieczęsto pokazujemy witraże. Te witraże, można powiedzieć, że są porywające dla mnie, ale to porywające, ale to jest ciężka praca i właściwie trudne rzemiosło.
To trudne rzemiosło, jakim są witraże i batiki, można podziwiać jeszcze tylko do 5 kwietnia, czyli do najbliższej soboty.